Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnej pokazówce na kanale. Tym razem jest to gra Slender The Arrival. Jest to gra, która w dwa tysiące trzynastym wyszła na P C ta, w dwa tysiące czternastym na Playa trójkę i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a w dwa tysiące piętnastym na PlayStation cztery i Xboxa One. A ma jeszcze pojawić się na Wii U, podejrzewam, że w dwa tysiące szesnastym, trzymając się tego schematu. No i jest to oczywiście jedna z gier o Slenderze. E... I chyba się zawiesiła. Nie, dobra, ładuje się na szczęście. E, nie grałem w nią wcześniej ani na P C, ani na żadnej innej platformie. E, zobaczymy sobie zaraz, jak to wygląda w praktyce. No oczywiście podejrzewam, będziemy musieli zbierać jakieś rzeczy po jakimś strasznym terenie, e, w strasznym miejscu. O, jest stage selection, zobaczymy. No nie mam jeszcze nic odblokowane, więc musimy... Halo, w ogóle gra jest strasznie nieresponsywna. Eee... The game is currently set to easy difficulty. The setting can be changed at any time from the main menu options. Ok. Zagramy na easy w takim razie, niech będzie. To jest nasze pierwsze podejście. Nie chcę się jakoś mega specjalnie skupiać na detalach. Nie chcę, żeby to był wysoki poziom rozgrywki. Chcę po prostu zobaczyć, jak to wygląda, jak w to się gra i z czym to się je. Czym właściwie różni się to od wszystkich innych Slenderów na rynku. To przed nami to chyba światła samochodu. So often we are guided by the devotion, bla bla bla. Nie zdążyłem przeczytać. Lubię to gramofonowe trzeszczenie muzyki w tle, które jest tak charakterystyczne dla, e, dla współczesnych klimatów mrocznych. O, ale jest dzień. Gdzie my jesteśmy? Hold L dwa to run. A czym się skacze? Jak mam skakać? Czemu mam kamerę cały czas przed sobą? Nie chcę mieć na przykład kamery przed sobą. Mamy w prawym górnym rogu czas pokazany wyraźnie. Będziemy się na razie trzymać ścieżki. Myślę, że to jest dobry pomysł. Jest całkiem fajny efekt, bo dźwięk zdaje się pochodzić z kamery. Jest taki, wiecie, e, cyfrowo obrobiony. Okej, docieramy do jakichś murów po tej stronie.
Nie wiem, czy chcemy zaraz tutaj się zawinąć, skręcić, przejść przez ten płot, ominąć to. Auto zaparkowane. Prześledzimy sobie, co znajdziemy w jego środku. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Dobra, zupełnie szczerze, jest okropne sterowanie. Bardzo słabo z- zrobili sterowanie na, na pada. No okej, wyraźnie widać również, że jest to gra nastawiona chyba troszeczkę bardziej na... Um... Ej, kurde, no beznadziejnie, beznadziejne jest to rozglądanie się. Dawno nie widziałem tak, tak słabego rozglądania się w grze. Zaczyna się robić ciemno, akurat w momencie, kiedy e, zbliżamy się do, do wejścia, mam nadzieję, do tej posiadłości. Spróbujemy naszego szczęścia tutaj. Ej, fajnie, że zmrok zapada w ogóle w, w pół minuty, nie? Jak się zapala światło albo coś. Kwadrat, trójkąt, kółko. A, przez kółko kucamy. You don't have a flashlight. Zapukajmy do drzwi w takim razie. Może ktoś nas przyjmie do środka. Cholernie tu ciemno. Hello. Jest tu kto? Czy to jest kartka? Bo w Slenderze się zbierało kartki, prawda? Aha, widzę, że namierzenie tego nie jest łatwe. Ech. Honoring the life of, czyli memorial jakiś. Pobite talerze. Sos do jakiegoś spaghetti. O, telefon.
Zero new messages. One old message.
Hey Kate, it's C R again. I hope everything's okay. I know there's been a lot to take in and wrap your head around. It'll be good when Lauren gets there to help you sell the house. Take a little load off your mind. Give me a call when you get the chance and we can talk. Take care.
Press one to delete. two to return to the main menu.
No, całkiem ciekawie. Jest dużo interakcji z obiek- obiektami. Tu coś się... To jest latarka! Jest! Mamy przede wszystkim latarkę w końcu. Mamy kartkę thank you. I can't thank you enough uh, for coming out all this way to help me out. Uh, it's been a pretty rough road trying to sell this old place. I wish I had turned to you sooner. Uh, you have no idea how happy I will be once this is all behind me. Love as always, Kate. Czyli pomagamy niejakiej Kate.
The phone line appears to be dead. Czyli nic nie możemy z tym zrobić, trudno. Ale mam latarkę, tak jak mówiłem, to jest najważniejsze. Ciekawe, czy jest w grze tylko jedna, jedno miejsce, w którym można ową latarkę zdobyć. Moje podejrzenie jest takie, że musimy poszukać jeszcze czegoś innego typu, nie wiem, klucza na przykład. O, okej. Wow, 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 wow. Nic fajnego się tu nie dzieje. No. Czego ja mam szukać właściwie? Bo gra mi nic mi nie powiedziała. A ja sam z siebie nie wiem. Tu mamy pokój z komputerem jakimś. Jest sypialnia, jest kaktus. No, jest kaktus. Spieprzaj. Czyli co, widzisz mnie stąd? Widziałeś mnie tam? Nie lubię tego efektu, bo gdyby nie ten efekt, to ta gra nawet by nie była straszna, nie? Coś mi tam łupie. Nie wiem, czy te drzwi powinienem otwierać. Po, znaczy okna, przepraszam. Bo po co mi one właściwie? O, do tych potrzebujemy klucza. Dobrze. Sterowanie jest tak beznadziejne, że nawet nie jestem w stanie wam tego wyjaśnić, nie? Po co ja otwieram te okna? Do czego mi to jest? Czy tu coś możemy zrobić z tym obiektem? Nie. Jest nie do ruszenia. O, tu są drzwi, tu są drzwi. Są klucze. Dobrze. W takim razie ruszamy na koniec tego korytarza. Tup, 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 tup. Szybciutko i... Okej. Wybite okno i sprawdźmy sobie... A... Antena. To chyba, to chyba jest antena, nie? To na obra- obrazku z napisem safe. Wydaje się być bezpieczna. No, wszystkie <laughs> obrazki sugerują, e, że powinniśmy zbliżyć się do anteny. Safe, safe, safe. Stop it now. Slender, slender. Drzewa, drzewa, gwiazdy, noc.
Escape, can you see it? Szczerze nie. Nie widzę. A, a. Ale jest gdzieś tam, tak? Bez kitu nie widzę, sorry. Sorry, wiem, że się starałeś zostawić mi podpowiedź. No i dobra, chyba nic więcej tutaj nie ma. Jest jakaś kartka. Jak możemy wejść do jakiegoś journala albo coś? O, mogę sobie zdjąć ten hat. Woda się chyba zagotowała. To był czajnik, nie? Tup, tup, tup. Schodzimy na dół. I wychodzimy przez drzwi. Przejdźmy się naokoło i porozglądajmy się naokoło budynku w poszukiwaniu anteny. Chcę dotrzeć do anteny. Ale ja jej nigdzie na horyzoncie nie widzę. Może jestem ślepy. Ja myślę, że gdybym ja to... O, jest karteczka, jest karteczka. Trzy. Hey Kate. Both my computer and phone have, uh, have been acting weird lately, so I figured out do it the old-fashioned way again. Glad we could meet up and uh, talk this through. I agree with that, with what doctor said too. There is no explanation for this stuff. The shared tra- traumatic, traumatic event sounds are the most uh, logical to me. Uh, that night out there in the woods is probably what caused it. I had almost completely blocked blocked that out, but it's uh, but now it's kind of coming back to me. But like I said before, uh, it's really it's still really foggy. I think the best course of action right now is to just ignore it whenever you think you might be seeing this again. I'll try to do the same. This that's that will probably probably do the trick. C R. You should call Lawrence sometime. I bet some company would help help out. Mm, no dobrze. That was fun. I should probably find Kate. Tam się pali światło, to jest chyba to wybite okno, nie? Tak, bo to jest ostatnie. Tu są drzwi do wejściowe do budynku. Te drzwi są zamknięte niestety, ale tu jest chyba wyjście. Spróbujmy podbiec w tą stronę. Nadal nie widzę żadnej żadnej anteny. Ale to nic, jest ścieżka, będziemy nią podążać. Zobaczymy, do czego dojdziemy. Coś tam się świeci. Wygląda jak auto. Nie, to nie jest auto, to jest generator? Wow.
Okej. Jeśli kieruję... Ło! Był tam! Jest znowu. Patrzę się prosto na ciebie, dupku. Idę, do, idę po ciebie. Jest tu coś? Jest, kartka. Uh, fatal blaze erupts at the Oakside home. Arson suspected. Wow. Znowu tam będziesz? Nie, już cię nie ma. Masz szczęście. A ja już po ciebie biegłem. Dostanę się tam na górę, czy nie? Dostanę chyba, nie? Co jest za górą, jak myślicie? Nie, gra już mnie tu blokuje. Czyli są twarde bariery. Nie zrobili tego w formie płotu ani nic. Okej, ale zupełnie szczerze, taka idea Slendera chyba troszeczkę bardziej do mnie przemawia, żeby to była krótka gra um, thrillero, horrorowata, z jakąś drobną fabułą przeplecioną przez to wszystko. Gość chyba jest blisko, co? Ło, gdzieś tu musi być. Czy mogę jakąś lepszą latarkę dostać? Dziękuję. Chyba się trochę schizuję. Nie wiem jeszcze, co znaczy ta kropka progresu przede mną. Znaczy, to, to chyba nie jest progres. To na samym na samej górze, na środku. Z tą kropeczką przesuniętą na lewo. Włączyłem coś, czy nie włączyłem? No włączyłem niby, ale to jest tak słabe oświetlenie. To nie mam bladego pojęcia, co to jest. Kabel idzie w tą stronę. Fuck, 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 fuck. Tam coś chyba było. To jest składka. Na skrzyni nie ma żadnej kartki. Wygląda wam to na ścieżkę, bo ja nie jestem pewien. Tam jest kolejny generator przed nami.
No to już huczy tak mocno, jakby faktycznie... On jest tam, daleko. No to siedź tam sobie na górce. Nie przeszkadzaj sobie, słoneczko. Um, to jest jakiś plac budowy albo coś w tym klimacie, jak myślicie? Najgorsze jest to, że nie, nie bardzo wiem, co ja robię. O, tu też jesteś. To może was jest kilku, co? A, mogę to zmienić na, na długie, trzymając. Że wiecie, jestem skoncentrowany. Fajne, okej, to mi się podoba. Dopiero teraz to odkryłem, ale już mi się podoba. Spadamy stąd, tu nic nie znaleźliśmy. O, jest budynek. Boże, ja przebiegłem koło tego i nawet tego nie widziałem. Nieźle. Jesteś gdzieś tu, słońce? A to jest ten spalony dom e, z, z gazety. Słyszę jakieś szepty, płacz albo coś w tym stylu. Widzę cię. Mam dzisiaj podejść? Co ty tu robisz? No widziałem cię, spoko, spoko. Okej. To wystarczyło do zatriggerowania czegoś tam? Już teraz możemy sobie grać dalej. Ja w ogóle nie wiem, co ja robię. Ja nie wiem, gdzie ja idę. To jest tak mało widać. Wiem, że powinno być mało widać. To jest jakaś przestrzeń i jest wyjście po prostu. To uznajmy może, że udało nam się a, tą lokację wyeksplo- wyeksplorować. Najgorsze, że nie wiem, gdzie mam teraz iść. Slender jest cały czas tam na górze. Ja cię widzę, dupku. Nie myśl, że nie. Rzeką chyba nie przejdę, co? Muszę iść kładką. Wrócimy w kierunku domu, z którego przyszliśmy. I spróbujemy zwiedzić tamte okoliczne miejsca.
Ej, serio, chciałbym już wiedzieć, o co w tej grze chodzi, bo gram w tym momencie siedemnaście i pół minuty i nadal nic tutaj do mnie nie przemawia. Zresztą wkurza mnie to, że mój bohater tak szybko się męczy um, biegając. Nie biega jakoś super szybko, biega po prostu takim truchtem, lekkim chyba. A wystarczy mu chwila i łapie zadyszkę. Dobra, tu jest ten płot, przez który, którym dotrzemy do e, posiadłości. Posiadłości Kate, jak dobrze rozumiem. Obejdziemy może dom teraz z tej strony. Może coś tutaj przegapiliśmy. Wejdziemy jeszcze na chwilę? O, to jest w ogóle garaż obok, w którym nie... Fuck, myślałem, że to jest, to coś jest. Widziałem przez chwilę twarz na ścianie. Auto, auto. A w aucie nic. Wchodzimy do środka. Dobra, w tych pomieszczeniach jeszcze nie byliśmy. Uschnięte kwiatki, zapakowane walizki. Kartka, druga. Uh, thanks for calling last night. It probably sounds dumb, but it was good to hear your, your voice again. Good to hear that Lauren's been doing really well too. But yeah, about what all we said, I'm not, uh, I'm not sure what of what to think of it yet. Uh, what are the odds of two people having the exact exact same hallucination? Could it really just be a coincidence? I have to go to my doctor uh, today for some routine stuff, so I'm going to try and casually bring this up and see what he says about it. Uh, I'll let you know how it goes. C R. <sighs> To był wydruk drugiego maila, w ogóle jakiś, nie jest pentagram, ale to też chyba jest jakieś szatańskie coś tutaj namalowane. Sami wiecie. A. Dobra, chciałbym jeszcze znaleźć pierwszą kartkę, bo skoro um, dwójka była tu w pomieszczeniach, trójka na zewnątrz w domku dla dzieci, no to jedynka jest albo też gdzieś tutaj. Czy to są drzwi wyjściowe? Tak. Tu jest gdzieś wejście główne. To jedynka jest albo gdzieś w tych pomieszczeniach, albo jest jeszcze przed budynkiem w drodze, którą przyszliśmy wcześniej. To jest wejście główne, więc może tu spróbujemy Zbadać pokój. E, a to co jest? Jest jedynka! Mam jedynkę. Hey Kate, it's been a while since we last spoke. Wa- e, wasn't it? O, nie ma tego. Jak się nazywa apostrof? O. Hope you haven't forgotten about me. I know writing a letter is a little old-fashioned, but sometimes I like to just sit down and write something out, you know. So I can't remember what I was doing at the time, but all that this stuff we used to do when we were kids just came rushing back to me all of a sudden the other day. Remember when I sneaked uh, over at night so we could both go out uh, on our adv- adventures? Ghosts hunting, we called it. Uh, we'd sh- uh, shine the flashlight through the trees and jump at every little insigni- insignificant noise. Boże, jakie to jest trudne dla mnie przeczytanie. Musi dla was być masakra słuchać mnie czytającego to. <laughs> Our imagination, imaginations were always uh, working uh, in overdrive. I wish I could rewind back to them. So it uh, seems like everything after that time uh, just wasn't uh, been as good for both of us. Tu jest coś pokreślone. How long has it been again? It's been at least a couple of, of years, wasn't it? Uh, she was always kind of mean to me. Maybe she actually knew about us sneaking out all the time. Guess we'll never... Sorry, ignore all of that. Uh, I started rambling too much. Anyway, please let me uh, hear from you soon. I know uh, things have been less less than normal for you lately, so I just wanted to check in. C R. Okej, to była pierwsza notka. To są notki do Kate. Nie od Kate, tylko do Kate. Do mnie zawsze takie szczegóły docierają e, bardzo późno. Aha, i tu też byliśmy. No i dobra, przynajmniej zebraliśmy wszystkie kartki, tak? I nie wiem, czy teraz powinienem wyjść przed dom i z tamtej strony coś spróbować, poszaleć? Jak myślicie? Są jeszcze te huśtawki. Na huśtawkach jest pusto. Nie, myślę, że z tamtej strony powinno się coś dziać. Nawet bym sobie życzył, żeby już mnie ten Slender dorwał, żebym przynajmniej wiedział, o co tutaj biega. No na razie biega o bieganie, głównie. Tu jest wszędzie płot, którego nie przeskoczę. Tu jest generator, który prowadzi mnie na dół. A, tam jest antena, widzę w końcu antenę. Widzicie ją tak daleko? Nie mogę nic wyłączyć. Slender cały czas stoi na górze. I cały czas jest skierowany na mnie. Przez tą górkę nie przejdę, czyli muszę ogólnie ominąć ją z, lew- z tej strony, z lewej i zawinąć się w prawo przy pierwszej okazji. Ach, ucieka zawsze. Pipa jedna, boi się mnie. Pewnie, że się mnie boi. Kto by się nie bał? Jesteś tam jeszcze? Nie, nie macie. Wkurza mnie tylko ten efekt, kiedy on znika, bo to jest takie... No to jest scare jumpowanie, tak?
Biegnij, malutki, biegnij. Spróbujemy pójść mm, prawą stroną rzeki tym razem. Tak jak mówiłem, po prostu obejść tą górę. No dźwięk się podkręca. Jakbym się zbliżał do Slendera, ale to nic, ja idę do przodu. Nie peniam, nie peniam. Tam się... A w ogóle jest e, tego, poster jakiś do podniesienia. Nie zwróciłem na niego uwagi za pierwszym razem. E, missing, have you seen this child? Charlie Mat Matheson Junior If you have seen this child, please contact, bla bla bla. Przedmiot został... Okej. Coś gdzieś tu jest w okolicy? Było w okolicy. Spróbujemy tą stroną rzeki. Nie, nie ma szans. Trzeba przejść i cisnąć tam dalej do światła. Damy radę. A nie, no zaraz, bo tamto to jest przecież od razu... To już jest plac budowy. Może na placu budowy muszę podnieść jakiś obiekt, zanim to wszystko nabierze sensu. I tu będzie teraz na górce Slender, czy nie? Wcześniej był tu na górce. Tu jest dom, nie? Tak, tu jest dom, ten, który się spalił. Tam jest jakiś płot, dobra, więc wyraźnie mogę iść tą ścieżką. To jest ścieżka jakaś na ziemi tutaj. Tak, już tam widzę jakieś domki przed nami. Czy ta latarka się lekko wyczerpuje, czy mi się wydaje? Oxide Park. Witamy. Czy przesuniecie mi tą bramę łaskawie? Czy nie bardzo? Nie ma szans. Spróbujemy wejść od boku w takim razie. O, tędy. To kiedy w końcu coś na mnie wyskoczy? Spróbuję przerazić mnie na śmierć? Plecak oczywiście. Ja bym go przeszukał chociaż. Wow, wystraszyłaś mnie, klamko. Masz taki nieregularny kształt. Find me, Lauren. Coś zaraz z szafki wyskoczy. O, coś jest na stoliku. He came for me, why don't I listen? He was right, he said this would happen. Help me. Need... Słyszę coś. Jest ciemno.
Co? Co się stało? Ej, bo ja czytałem sobie notkę i usłyszałem kroki za sobą i... Co się stało? During some of the hotter and drier days of summer, park officials will open, uh, often enforce a fire ban. Much to the blah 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 blah. Co się stało? Progress saved, the scene selection, in scene selection. A, czyli udało mi się jak gdyby zaliczyć scenę. I wczytała się druga część mapy. No dobra, no to wiecie co, no to ja to w takim razie uznam za pokazówkę. Jeśli gra was zainteresowała, no to możecie sami ją sprawdzić, bo jest dostępna na wszystkie główne platformy w tym momencie, od P C ta przez poprzednią generację konsol do aktualnej generacji konsol włącznie, poza Wii U, na które jeszcze nie wyszło. I tyle. No, ale powiem tak, no gra nie jest doskonała, szczególnie nie podoba mi się tutaj sterowanie, bo jest jakieś takie opóźnione, jakby, jakby było wszystko lekko zlagowane, że wychylam drążek i dopiero później postać się przesuwa. I to chyba nie jest zamierzony efekt, prawda, trzymania kamery przed sobą, tylko po prostu problem ze sterowaniem. Jest kilka elementów ciekawych, jest sporo interakcji z otoczeniem w porównaniu do oryginalnego Slendera. Forma jest wyraźnie zmieniona, bo jest, jest to gra liniowa i fabularna, a nie takie po prostu szlajanie się po lesie i odszukiwanie kartek w, w losowych miejscach. No, ale może się podobać. Wierzę, że może się podobać. Teraz jest duże zainteresowanie grami tego typu. Sami zdecydujcie, czy, czy chcecie sobie zagrać. A z mojej strony na dziś to wszystko. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa, pa!